Współorganizatorem targów jest Legnicki Powiatowy Urząd Pracy. Od godziny 10 w Centrum Konferencyjnym Legnickiej PWSZ wszyscy zainteresowani będą mogli szukać interesujących ich ofert pracy.
Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcą zmienić pracę, którzy nie mają pracy, wszystkich absolwentów, którzy niedługo będą kończyli szkołę i już w zanadrzu mają fakt tego, że będą poszukiwali w najbliższym czasie zatrudnienia. Swój udział w targach zgłosiło ponad 30 pracodawców. Będą poszukiwali osób na ponad 75 stanowisk w różnych zawodach.
Urząd dodaje, że wśród wystawców będą także podmioty spoza Legnicy.
Z tego co wiem, też udział zapowiedziało wiele agencji pracy, które będą poszukiwały nawet do prac za granicę. Zamierzamy także w ramach targów pracy uruchomić punkt konsultacyjny, czyli takie miejsce doradcze, gdzie osoby, które będą odwiedzali targi, będą mogły zasięgnąć informacje na temat zakresu działalności przeróżnych instytucji. To będzie Państwowa Inspekcja Pracy, to będzie ZUS, Urząd Skarbowy. Także serdecznie zapraszamy.
Targi potrwają od 10 do 14.